Paweł Chmielewski, PCh24TV. Szczęść Boże. Witam szanowni państwo w programie Jaka jest prawda? Dzisiaj moim gościem jest pan poseł Piotr Uściński z Prawa i Sprawiedliwości, jeden z inicjatorów wniosku do Trybunału Konstytucyjnego, który, no, mam nadzieję, w długiej perspektywie pozwoli uchronić dzieci nienarodzone w Polsce przed zabijaniem. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry, szczęść Boże, witam serdecznie.
Panie pośle, od 22 października minęło kilka dni, ale mam wrażenie z tej radości pierwotnie, jaką wszyscy chyba obrońcy życia, wszyscy ludzie, którzy nie godzą się na to, żeby dzieci były zabijane, odczuwali wówczas po tym orzeczeniu Trybunału. Dzisiaj jest niewiele, a przynajmniej ta radość jest przytłumiona. Widać jakieś szaleńcze, piekielne po prostu protesty na ulicach całej Polski, pod kościołami. Jak pan poseł na te protesty reaguje? To dla pana zaskoczenie, że tak mocno, że tak powiem, te emocje zostały rozgrzane?
Nie wiem, czy to jest zaskoczenie, że emocje zostały rozgrzane, ale na pewno zaskoczeniem wielkim jest atak na Kościół. To przecież niesłychane w historii Polski. Nigdy nic takiego się nie zdarzyło. Nigdy nie był Kościół atakowany szczególnie przez przedstawicieli społeczeństwa. No, bywało, że nie wiem, Sowieci, hitlerowcy, bywało, że władze komunistyczne, ale władze komunistyczne nigdy aż takich rzeczy nie robiły, jak teraz się dzieją. Natomiast to są, można powiedzieć, przedstawiciele społeczeństwa, mniej lub bardziej zorganizowani, ale te ataki na Kościół w całej Polsce się odbywają. Profanacje kościołów, są niszczone mienie kościoła, przerywane nabożeństwa. To jest przecież również w polskim prawie przestępstwo. To nie jest tylko tak, że ktoś sobie nie toleruje nas i nam robi na złość, tylko takie robienie na złość katolikom, przerywanie nabożeństw, wkraczanie do kościołów jest po prostu zwykłym przestępstwem. I tego się na pewno nie spodziewaliśmy. Rozumiemy, że ktoś może mieć inne poglądy dotyczące ochrony życia, wartości. Rozumiemy, że ktoś może mieć pretensje do konstytucji, że się nie zgadzać z konstytucyjną ochroną życia, ale sposobów manifestacji jest wiele różnych, a ten atak na Kościół i ten język wulgarny, który się pojawia, no przecież pamiętamy chociażby protesty kibiców przeciwko Platformie Obywatelskiej, takie zdarzało się. I oni wtedy używali kibice, no można powiedzieć w jakimś sensie wulgarnego słowa matą, tak? Tam było Donald Matole i tak dalej, tak? I wszyscy uważaliśmy, że to jest przesada, że to jest przesadny język. No a teraz tych słów, których używają protestujący. No w ogóle nie sposób porównać to, co kibice robią, czy na meczach podczas opraw, to jest, można powiedzieć, wersal w stosunku do tego, co teraz słyszymy od tych lewaków na ulicy.
No niestety, to mam wrażenie, nie wiem, czy się pan poseł zgodzi, to jest taka trochę powtórka, jeżeli idzie o skalę nienawiści, nawet chyba większa jeszcze tego, co działo się po katastrofie smoleńskiej w 2010 roku. Podobne, nie chcę używać mocnych słów, ale chyba jednak zezwierzęcenie, podobna nienawiść wylewa się z tych protestujących bardzo często.
No tak, to jest objaw ewidentnie nienawiści. No niektórzy twierdzą, że to jest jakieś tam działanie też duchów nieczystych, bo to jest aż nie do wyobrażenia, żeby zwykli ludzie, którzy na co dzień żyją w naszym świecie, mijamy się na ulicy, mijamy się, spotykamy się w sklepach gdzieś tam, a to raptem takie słowa skandowane, to jest niewyobrażalne.
A wcześniej, panie pośle, mówił pan o tym, że można zrozumieć to, że niektórzy nie zgadzają się z tymi zapisami konstytucyjnymi, że nie podoba im się to orzeczenie Trybunału Konstytucyjnego, ale no niestety tacy ludzie są też i w samej Zjednoczonej Prawicy. Zaledwie kilka dni po wydaniu tego orzeczenia przez Trybunał już było słychać głosy zarówno ze strony posłów Prawa i Sprawiedliwości, jak i zwłaszcza ze strony Porozumienia, że to orzeczenie Trybunału idzie za daleko, to znaczy, że owszem, trzeba chronić życie dzieci z zespołem Downa, ale już tych dzieci, które zostają uznane za śmiertelnie chore, chronić nie należy. Tutaj trzeba pozostawić wolność wyboru decyzji rodzicom. Tak słychać w Zjednoczonej Prawicy. Jak pan przyjmuje te głosy pańskich przecież kolegów parlamentarnych?
Trybunał Konstytucyjny, zacznijmy od tego, że on orzeka w sprawie, w której się do niego zwróci uprawniony organ, uprawniona grupa. I tutaj my jako grupa posłów zwróciliśmy się do Trybunału Konstytucyjnego z prośbą o rozpatrzenie i uchylenie tego przepisu dotyczącego aborcji eugenicznej. Wcześniej nigdy Trybunał się tą sprawą nie zajmował. My uznaliśmy, że przez te 23 lata obowiązywania Konstytucji, no szkoda, że nikt się tym nie zajął, ale my teraz jesteśmy i to jest nasza odpowiedzialność akurat w tej chwili polityka. My 15 lat temu czy 20 lat temu nie byliśmy politykami. Teraz mogliśmy złożyć ten wniosek, chociaż równie dobrze taki sam wniosek mógł być złożony 20 lat temu. I gdyby był złożony, to ówczesny Trybunał również musiałby orzec to, co orzekł ten Trybunał, bo to jest zgodność z konstytucją. I Trybunał nie miał tutaj wielkiego pola do manewru, bo konstytucja zawiera przepisy zapisane w prosty sposób, przepis, który zapewnia każdemu człowiekowi poszanowanie godności przyrodzonej godności, przy czym warto też zauważyć, bo ci ludzie na ulicach ani nie znają konstytucji, ani też czasami nie znają pojęć. W języku polskim przyrodzona godność oznacza przyrodzona, czyli nadana przez naturę. Oczywiście my uważamy, że przez Pana Boga, ale jeżeli oni nie wierzą w Pana Boga, no to niech uznają tą definicję słownikową, nadana przez naturę i godność, czyli taka istota człowieczeństwa. To jest przypisane każdemu człowiekowi. Również prawo do życia, artykuł 38 Konstytucji. Konstytucja mówi wprost, że każdy człowiek w Polsce ma być otoczony prawną ochroną życia. Wobec czego tutaj Trybunał nie miał żadnego pola do manewru. Po prostu był zapis jeden wspólny w ustawie, który razem obejmował wszystkie dzieci i te przypadki tak zwane letalne, czyli z chorobami śmiertelnymi, które najprawdopodobniej dzieci umrą tuż po urodzeniu albo w jakimś niedługim czasie, oraz mniej uciążliwe choroby, czy to będą choroby typu zespół Downa, czy jakieś inne genetyczne, czy no nie wiem, może być różne są wady rozwojowe dzieci. To wszystko jest jakby w jednym worku w tej ustawie było i tym zajmował się Trybunał. Mógł powiedzieć albo, że jest to zgodne z konstytucją, albo, że nie jest zgodne. Tutaj nie było pola do manewru. Trybunał nie miał możliwości zdecydowania, że takie dzieci to można zabijać, takich nie. Albo ten przepis, który już jest w ustawie, przecież przed 27 lat ta ustawa jest, albo ten przepis zgodny z konstytucją, albo nie jest zgodny. Tu nie było pola manewru, niezależnie od składu Trybunału na przestrzeni lat wszystkie orzeczenia szły w tą stronę i naprawdę, gdyby 15 lat temu ktoś złożył wniosek w tej sprawie, orzeczenie musiało być takie same. Ten przepis po prostu jest niekonstytucyjny. Natomiast to, co teraz zostało zaproponowane przez Porozumienie Jarosława Gowina,
A jeszcze wcześniej, panie pośle, także przez pana posła Piechę.
no tak, to jest debata, która jest no, z mojego punktu widzenia może niepotrzebna, bo ja uważam, że każde życie dziecka nienarodzonego powinno być chronione. Natomiast no, to jest debata. My nie mamy ugrupowania w Polsce żadnego, w którym wszyscy mają identyczne poglądy. Czy to jest Prawo i Sprawiedliwość, czy Platforma, czy PSL, czy nawet Konfederacja. Tam są różne poglądy na temat życia. Ostatnio słyszeliśmy w internecie, były różne wypowiedzi różnych polityków. No może po lewej stronie raczej nie widziałem, żeby ktoś był zwolennikiem życia. Natomiast no, wszędzie jest ta dyskusja i te poglądy mogą być nieco odmienne. No, zobaczymy, co z tego będzie. Ja mam nadzieję, że Znaczy, nawet nie mam nadziei, no mam pewność, że ten wyrok Trybunału nie może być zlekceważony i nie może być zupełnie pominięty. Na pewno los dzieci nienarodzonych po tym wyroku Trybunału poprawi się w Polsce.
No właśnie, panie pośle, abstrahując od kwestii moralnych i zatrzymując się na kwestiach czysto prawnych, na jakiej w ogóle podstawie mogłoby teraz, tak jak postuluje choćby Porozumienie, dojść do tego, żeby mimo tego wyroku Trybunału Konstytucyjnego jednak dopuścić zabijanie dzieci nienarodzonych, tych chorych letalnie? Czy tutaj jest jakaś prawna podstawa, żeby coś takiego przeprowadzić? Czy można ten wyrok zignorować, jakoś go podzielić, zinterpretować w ten sposób?
Konstytucja dopuszcza naruszanie praw chronionych konstytucją, bo to jest tak, że w konstytucji czasami chronione prawa mogą mieć ze sobą sprzeczności. Tutaj w aspekcie ochrony życia takim przykładem jest ochrona życia. I kiedy mamy do czynienia z ochroną życia, konstytucja zapewnia ochronę życia każdemu człowiekowi, ale w sytuacji, gdyby ciąża w jakiś sposób zagrażała życiu matki, to tutaj konstytucja, no, nie można na podstawie konstytucji uznać, że życie dziecka musi być koniecznie chronione, gdy zagraża jego życie w jakiś sposób, jego no, czasami pozamamciczne na przykład życie, które nie ma szans nawet na zdrowe urodzenie, jeśli zagraża to życiu matki, ale na to są inne przepisy tej ustawy. Jeżeli byłaby propozycja innego zapisu, trudno mi powiedzieć, jak ten zapis miałby wyglądać, bo ja go nie konstruuję, ale jeżeli będzie inny jakiś zapis, który będzie w jakiś sposób nawiązywał do ochrony życia na przykład matki, to być może Trybunał by go uznał za konstytucyjny. Trudno mi jest powiedzieć. Na pewno z pewnym niepokojem obserwujemy to, co się dzieje w debacie publicznej i będziemy to monitorować, ale jakie zapisy będą zaproponowane i czy te zapisy mogą być uznane za konstytucyjne, to jest jedna sprawa. Natomiast druga sprawa jest taka, że nawet przecież prawo, które miałoby być ewentualnie zgodne z konstytucją, nie musi być wcale przyjmowane, więc to, że ktoś będzie proponował jakieś rozwiązania, to wcale nie znaczy, że te rozwiązania wejdą w życie. Aczkolwiek mogą wejść.
Mówi pan poseł o takiej możliwej interpretacji ochrony życia matki, ale ja mam takie wrażenie, tutaj jednak nie chodzi o ochronę życia matki, tylko o coś, co z kolei poseł Konfederacji Janusz Korwin-Mikke bardzo brutalnie raczył był wyrazić. Mianowicie jego obawą jest, że teraz na mocy tego orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego będą się rodziły istoty, które nie są ludźmi. To uważa Janusz Korwin-Mikke za coś niemożliwego. Tutaj jego zdaniem kobieta musi mieć wybór, żeby móc taką istotę, która nie jest człowiekiem, jak twierdzi Mikke, po prostu zabić. Jarosław Gowin tego tak oczywiście nie formułuje, ma jednak dalece większą kulturę polityczną, ale przecież w ostateczności do tego to się sprowadza.
No tutaj z tego, co pan zacytował wypowiedź posła Konfederacji, no mają jakby trwa na całym świecie i w Polsce dyskusja. Dla mnie jest to rzecz oczywista i dla wielu z nas, myślę, że dla pana redaktora i dla naszych widzów, którzy oglądają ten wywiad, w większości na pewno jest to rzecz oczywista, że życie człowieka zaczyna się w chwili poczęcia i niezależnie od tego, czy ten człowiek jest w pełni zdrowy, czy jest niepełnosprawny lub chory, nawet poważnie chory na jakąś chorobę genetyczną, to w naszym przekonaniu jest to człowiek. Ale wiemy przecież, że różne mają ludzie wrażliwości. Niektórzy uważają właśnie, że ktoś, kto jest bardzo, bardzo chory, taki zarodek, że nie jest człowiekiem. Niektórzy twierdzą, że na przykład pan Marek Borowski, że życie człowieka zaczyna się wtedy, kiedy mózg pojawia się u zarodka. No, są też takie skrajne postulaty, że życie człowieka zaczyna się dopiero w momencie narodzenia. No, słyszymy i będziemy słyszeć pewnie po wsze czasy tego typu stwierdzenia, że ktoś nie jest człowiekiem. My podchodzimy jako katolicy do tego bardzo roztropnie i rozważnie. Podchodzimy do tego w sposób rozumowy, bo tak nakazuje nam nasza wiara. Więc jeżeli nauka, obecna nauka jest w stanie określić, kiedy zaczyna się życie człowieka, kiedy powstaje nowa istota, a to jest właśnie moment dobrze zbadany przecież przez biologię, medycynę, to jest moment zapłodnienia, kiedy mamy już do czynienia z nowym osobnikiem naszego gatunku, który jest obdarzony już swoim genotypem konkretnym. Już wtedy się przesądza, jaki ten człowiek będzie, nawet czy już będzie właśnie chory, czy niepełnosprawny w zakresie genetycznych wad. No, wtedy zaczyna się człowiek i to jest, myślę, niepodważalne dla nas, ale widzimy, że jednak niektórzy to podważają.
No, to, że ktoś podważa pewne obiektywne fakty i pewne fakty biologiczne po prostu, wydaje się, nie jest jeszcze powodem do tego, żeby jego zdanie uznawać i wyciągać tak radykalne wnioski, jak właśnie legalizacja zabijania dzieci nienarodzonych. Mam nadzieję, panie pośle, że ta dyskusja, która teraz toczy się w Zjednoczonej Prawicy, ona jednak nie doprowadzi do tego, żeby to, co zostało osiągnięte, to, co tym wyrokiem Trybunału zostało zapewnione, żeby teraz zostało jakoś jednak, przynajmniej w części, i to w części niemałej, gdzieś zaprzepaszczone. Ale abstrahując już od tego, jak się ta dyskusja w samej Zjednoczonej Prawicy potoczy, to jak ocenia pan poseł te, wydaje mi się, niepoważne, ale być może w długiej perspektywie jednak istotne zarzuty dzisiejszej opozycji, także struktur różnych Unii Europejskiej, że to, co zdecydował Trybunał 22 października, jest nieistotne, bo to jest pseudotrybunał, pseudo-sędziowie, dublerzy, no bo jest taka narracja. Nie przejmujmy się tym, bo to przecież tylko taki efemeryczny trybunał, jakaś podróbka.
Trybunał Konstytucyjny jest wybrany w sposób zgodny z konstytucją, a nawet osoby, które uważają, że tam są jacyś dublerzy, no muszą uznać, że Trybunał orzekał w pełnym składzie. Było 13 chyba, 13 czy 14, 13 chyba sędziów Trybunału na sali w momencie orzekania. I no nawet jeżeli ktoś podważałby legitymację kilku z tych sędziów, to i tak zdecydowana większość wygrywa w tej sprawie i to ochrona życia no jest pewna konstytucyjnie. Ja tutaj nie mam wątpliwości. Nawet jeśli by przyszła kiedyś jakaś władza, która chciałaby podważać wyroki Trybunału Konstytucyjnego, twierdząc, że nie wiem, trzech sędziów właśnie nie było zgodnie wybranych, no to gdyby tych trzech sędziów odjąć od tego składu Trybunału, nadal mamy wyrok pozytywny dla dzieci nienarodzonych.
Można zatem powiedzieć, że niezależnie od opinii, no właśnie o tym Trybunale, ten wyrok tak naprawdę nie będzie mógł być nigdy podważany, jak dobrze rozumiem pana posła.
No ja jestem o tym głęboko przekonany, że nie ma takiej możliwości, żeby ten wyrok podważyć.
Na koniec jeszcze, panie pośle, pytanie o to, czy docierają do pana jakieś reakcje spoza Polski, bo mówiło się bardzo wiele i mówi się cały czas o tym, że ten wyrok, to orzeczenie Trybunału Konstytucyjnego daje pewną nadzieję środowiskom katolickim na całym świecie, nadzieję na to, że nie ma jakiegoś determinizmu, że trzeba zmierzać w stronę coraz większej lewicowości, coraz bardziej budować cywilizację śmierci, ale że jest możliwe coś wprost przeciwnego, budowa cywilizacji życia. Czy są jakieś, czy widzi pan jakieś reakcje w Europie, oprócz tych złych, tych reakcji popierających te wszystkie czarne protesty, czy widać, że jakaś iskra, jak to się często mówi, z Polski tutaj wychodzi i gdzieś pewnych konserwatystów partie prawicowe inspiruje?
Nie powiem, przyznam szczerze, że nie śledziłem mediów na Zachodzie teraz przez ostatnie dni. Nie miałem na to czasu, bardziej trzeba było śledzić to, co się dzieje w polskich mediach. Natomiast zdecydowanie te odgłosy, które mam, to są takie no, pojedyncze osoby, które gdzieś tam z zagranicy do mnie wysłały gratulacje czy takie wyrazy radości. I to pokazuje, że ludzie na całym świecie cieszą się z tego, że została pewna przełamany pewien trend, bo trendem ostatnich lat było to, że wszędzie ograniczano prawo do życia. I tutaj no, liczę na to, że ktoś tam po prawej stronie w innych krajach dostanie wiatru w żagle dzięki temu wyrokowi.
Kończąc już zupełnie, panie pośle, prośba o taką krótką deklarację. Jeżeli będzie tak, że w Zjednoczonej Prawicy jednak będzie taki pomysł, żeby no, trochę zmienić te sprawy z nielegalnością aborcji eugenicznej, to czy można liczyć na to, że pan poseł będzie się temu sprzeciwiał i przynajmniej zrobi pan to, co pan może, żeby jednak chronić wszystkie dzieci, niezależnie od tego, jak bardzo są chore?
No ja myślę, że mogę spokojnie za siebie zadeklarować, ja zawsze głosuję za życiem i tak zamierzam dalej głosować i działać.
I oby takich postaw było w Zjednoczonej Prawicy jak najwięcej. Bardzo dziękuję, panie pośle, za rozmowę. Naszym widzom bardzo dziękuję za uwagę i zachęcam do tego, żeby naszą telewizję wspierać. Jak to robić, jest rozpisane pod tym nagraniem. Z Panem Bogiem.
Dziękuję, z Panem Bogiem, pozdrawiam.